Na kąciku porad często pytacie mnie o to, w czym prać ścierki z mikrofibry, których używamy do sprzątania. Specjalnie zbierałam ścierki przez cały tydzień, żeby pokazać Wam cały cykl prania. No i jak widzicie, niektóre są naprawdę mega brudne. Pamiętajcie, że do prania ścierek z mikrofibry nigdy nie używamy płynu do płukania.
Ja nasze ścierki piorę od jakiegoś czasu w płynie Z-water Extreme.
To jonizowana woda, którą część z Was na pewno zna. Przy mocnych zabrudzeniach do prania dodaję około pół butelki płynu, przy lżejszych wystarczy gdzieś jedna trzecia. Nastawiam pranie na dwie godziny, no i efekty zobaczcie sami. Moje zdanie jest takie, że Z-water bardzo dobrze dopiera i odplamia większość plam z materiałów. Mało tego, ścierki po wyschnięciu są miękkie i puszyste, nie są sztywne i dobrze zbierają też kurz. Sam zespół Z-Watera zlecił zresztą badania mikrobiologiczne, które potwierdziły właściwości bakteriobójcze Z-Watera. Dlatego też lubię go używać do prania naszych ścierek, bo mam pewność, że nasze ścierki po każdym praniu są naprawdę czyste. W opisie zostawiam dozowanie Z-Watera do prania, a Wy dajcie mi znać, czy wiedzieliście, że w Z-Waterze można robić pranie.